To były dni chwały, dni zwycięstwa. Leon Jędrys sprawdził się jako strateg i dowódca. Działaliśmy wszyscy razem. Dlatego pokonanie Jacka Namolnego było dziecinną igraszką. Pełny sukces i klęska tego drania. Warto dodać, że mnie pierwszemu udało się zajrzeć za kulisy jego ciemnych interesów. Dlatego szkoda, że w świetle reporterskich fleszy pozostał samotnie prywatny detektyw Leon Jędrys, ostatnio prawdziwa gwiazda. Adres jego biura na Ursynowie był teraz równie znany jak Baker Street 21 w Londynie. Podobno Sir Jędrys pali ostatnio fajkę i uczy się gry na skrzypcach. A moi starzy? Oni jak dawniej, a może teraz nawet jeszcze bardziej darli ze sobą koty.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi wcześniej niż oczekiwałem. Przyszły te cieplejsze dni, zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknię, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato, echże ty, lato, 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 echże ty. Lato, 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 echże ty.
Lato, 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 echże ty.
Lato, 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 echże ty.
Lato, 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 echże ty.
Wiosna, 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 ach to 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 ty.
Wiosna, wiosna.
Uwaga, uwaga, tu samorządne, samosterujące radio uczniowskie Iskra. Informujemy z przyjemnością, że kurator zatwierdził powołany przez Komitet Rodzicielski tymczasowy zarząd komisaryczny szkoły w składzie pani Irena Ruszkowska oraz panowie Marek Malinowski i nowy dyrektor szkoły pan Krzysztof Jeleński. Mamy nadzieję, że nowe kierownictwo zapewni młodzieży optymalne warunki nowoczesnej w formie i współczesnej w treści edukacji. Przekazuję mikrofon pani Irenie Ruszkowskiej.
Gratulujemy. Jesteśmy w gabinecie dyrekcji. Pan Malinowski, przewodniczący Komitetu Rodzicielskiego, zapozna nas z planami uzdrowienia szkoły. Przekazuję mu mikrofon.
Gratuluję.
Madziu, my właśnie z panią Irenką.
Porozmawiamy w sądzie.
Czy pani podtrzymuje zamiar rozwiązania tego małżeństwa?
Tak.
A pan?
Tak, oczywiście.
Mimo zgodności oświadczeń, sąd daje państwu czas na przemyślenie tej decyzji. Proszę spodziewać się następnego wezwania za 4 tygodnie. Dziękuję państwu.
I nie denerwuj się. Wszystko będzie zupełnie normalnie. Oni zostają w mieszkaniu w Warszawie, a my mamy juchy. Samochód, telewizor i wszystkie twoje komputery.
A co z telefonem?
Nic, zafundujemy sobie telefon w samochodzie.
To mnie urządza. O, tata, chodź tędy.
Pomóżcie państwo, to jest dosyć ciężkie. Tylko delikatnie, proszę. Tak, o, tak, świetnie, dobrze. Dziękuję. No cóż, proszę państwa, wózek ma dodatkowy akumulator. O. Prostownik. A tak uruchamiamy wózek.
Ja. Pierwszy.
Poza tym światła są standardowe i przeciwmgielne. Będą państwo musieli podpisać tutaj. Proszę bardzo. A rachunek uregulują państwo w kasie.
No, w samą porę. Udał wam się ten biznes z Namolnym.
Tu masz sygnał, kierunkowskaz, światła postojowe. 300 km może jechać bez dodatkowego zasilania. No a prędkość ma 20 km na godzinę. No genialne.
Tylko czy ja to wszystko zapamiętam?
W czasie wakacji na pewno.
Zrobiłam pierogi z kapustą. <laughs> Wiem, że lubisz.
Wow.
No.
Można włączyć telewizor?
Jasne.
Dzisiejszy program poświęcamy w całości budzącej zrozumiałe emocje w naszym społeczeństwie aferze noszącej kryptonim Śmieć. Przedstawiam Państwu człowieka, któremu wiele zawdzięczamy,
Zjedz proszę.
Szkoda, że ciebie przy tym nie było.
doradcę Komendy Policji w Warszawie, prywatnego detektywa pana Leona Jędrysa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wykrycie całej afery śmieć było możliwe tylko w państwie demokratycznym. Dzięki pomocy i wsparciu całego społeczeństwa. Dziękuję wam, chłopcy.
W toczącym się postępowaniu interesy Jacka Namolnego reprezentuje mecenas Jaro Maczyński.
Przede wszystkim protestuję przeciwko szkalowaniu mojego klienta. Żyjemy w państwie prawa, póki co i dokąd nie zapadnie wyrok, Jacek Namolny jest człowiekiem niewinnym. Można o nim najwyżej mówić jako o podejrzanym, ale tak można mówić prawie o każdym z nas. Prawda, panie Jędrys?
Niech pan się trzyma tematu.
Chętnie. Osobiście na przykład żałuję, że panu Namolnemu nie udało się zrealizować jego niektórych idei. Na przykład prawdziwie prywatnego banku oszczędności. To przecież jest wspaniała idea i ktoś to kiedyś musi zrealizować.
Gdzie jest odkurzacz?
Jak to gdzie? W Juchach, w moim domu. I proszę cię, nie zapominaj, że telewizor też należy do mnie.
Co ty wyprawiasz?
Skracam tacie rękawy na lato. Synku, gdyby doszło do rozwodu, to ty naprawdę chciałbyś zostać z tym potworem.
Proszę cię, nie buntuj mi dziecko.
Namawia mnie, ale jak mogłaś w to uwierzyć? Przecież nie będę mieszkał na daczy z telefonem w tym gracie o nazwie Mercedes. Leżałbym jak długi w interesach.
Co tak siedzicie?
Starzy powariowali. Chcą się nami podzielić.
Bączek, no to chodź tu.
O co chodzi?
Załatwimy to po męsku.
Ty kretynie! Co się stało?
Bączek poszedł sprawdzić korki.
Dobrze?
Gotowe. Ruszaj pierwszy.
Aneta, Bączek, to chodźmy od razu do dużego pokoju.
O rany, musicie akurat tutaj. Chciałbym pobyć sam.
Nie żartuj, tato.
I tak jest tylko jedna świeczka.
Szkoda, że nie mamy psa. Akurat o tej porze szłoby się z nim na spacer.
Naprawiają. Nie wiadomo, ile to potrwa. Poszło w całym pionie.
Fajnie jest tak razem posiedzieć jak dawniej.
Ja pamiętam, jak zgasło światło na całym osiedlu. Siedzieliśmy przy świecach i cały wieczór śpiewaliśmy.
To zagraj coś.
Chcecie?
No pewnie. Mimozami
Jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła.
To ty jesteś ta dziewczyna,
która do mnie na ulicę wychodziła.
Od twoich listów pachniało w sieni, gdym wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni fruwały za mną jasne anioły.
Pierwsze miejsce, jeśli idzie o średnią ocen w tym roku, zajął Piotr Orłowski. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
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 A teraz nagroda specjalna. Nagroda dla uczennicy za to po prostu, że zdała i jest z nami. Nie było to łatwe. Przez ostatnie tygodnie nie mogła chodzić do szkoły. 13 egzaminów komisyjnych zaliczonych. Julia Kuczmańska. Brawo, Julia! Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
<laughs> Słuchajcie, nasi rodzice zapraszają nas wszystkich na wielki bal w Młodych Juchach. To będzie taka noc świętojańska nad wodą.
Ojejku, cudownie. Ja się przebiorę za motyla.
Wspaniale!
Beze mnie. Wszystkie zęby mnie bolą.
Idź już, ja poczekam.
Nie, nie, ty idź. Nie wypada się spóźnić.
Dobrze, ale jak nie będziecie przez godzinę, to wracam.
Wracasz?
Mhm.
Naprawdę?
Możesz być tego pewien.
Pa.
Pa. Kamilek, czemu nie śpisz? No połóż się spać. Mamusia zaraz wróci. No.
Mogę cię prosić?
Misio, idź potańczyć, co? Idź.
Wrong number, my number is 610 503031.
Przepraszam bardzo, pomoże mi pan wjechać?
Nie.
Dziękuję bardzo.
Calm down, Charlie Brown, be a clown. The best get some rest and days. How are you today? Don't look away. Do you feel okay?
Dziękuję.
Dig it.
Misio! Zatańczmy, dziewczyny. Dziękuję.
Za matematykę?
Za wszystko. Mówiłeś, że nic cię z Anetą nie łączy.
Uspokój się, oczywiście, że nic. Ty jesteś zazdrosna.
O, chyba zwariowałeś. Mój tygrysku kochany.
Julia wpadła do wody!
Marek, tam!
Nie ma.
Zostań! Ale proszę cię, zostań.
No nie ma jej. Zobacz tam! Może tutaj! Tam zobacz, pod pomostem! Pod pomostem!
Nie ma jej!
No nie ma jej, no.
Bliżej z drzewa!
No nie ma! Gdzieś się mogła podziać? Gdzie?
To Janusz!
Szukaj jej tam! Sprawdź tam! Zobacz z tamtej strony.
Wózek! Tu jest coś!
Julia!
Janusz, co to jest?
Trzymaj!
Julia! Julia!
Czekaj, coś mam!
Wyciągaj!
Jest wózek!
Jest! Jest!
Pączek! Uspokój się! Co ty robisz? O, jest tam! Płynie! Sama!
Julia!
Noc świętojańska.
Padnij! Kryj się! Zaczęło się.
Nie wygłupiaj się, Leon, to tylko sztuczny ogród.
Aha.
Wstawaj szybko, spodnie kompletnie zniszczysz.
Dobra robota.
Wspaniale, wspaniale.
Zatańczymy?
Kocham cię za twój optymizm.
A kuku.
Kuku. No widzisz, co gaz, to gaz, kotku. Mówiłem ci, że warto czytać książki. O.
Gdzie byłeś?
A, męskie sprawy.
Zaimponował mi pan, panie Leonie. Nikt nie zauważył, kiedy pan likwidował tego groźnego łachudrę.
Ej, ty.
Spokój, spokój.
Chętnie bym mu przygrzmocił.
Uważaj, mały.
Ale nie biję ludzi ze skutymi rękami.
Proszę.
To ten?
Tak.
Skąd pan ma kajdanki?
Z biura.
Ma pan pozwolenie na kajdanki?
Nie, ale mam licencję.
U nas w gminie warszawskiej licencje są nieważne. Pan pozwoli z nami. Aha, od tej chwili wszystko, co pan powie, może być użyte przeciwko panu.
Powiedz Izabeli, że niedługo wrócę.
Dobra.
Albo w ogóle nic jej nie mów, bo może być to użyte przeciwko tobie.
Nie ma pan dzisiejszej gazetki? Straszne to nudy.
A właśnie, że mam. Już przeczytałem. Przeglądzik sportowy.
Fajnie. Jest! Słuchajcie! Słuchajcie, mam dla was dwie wiadomości. Jedną dobrą, drugą złą. Od której mam zacząć?
Od dobrej.
Wygraliśmy. Trafiłem trzynastkę w lidze angielskiej.
Gratuluję.
Jesteśmy bogaci. Dzwoniłem od księdza do Londynu.
Nic nie rozumiem.
A ta druga wiadomość?
Aresztowali Jędrysa.
Boże. I to właśnie teraz, kiedy spodziewam się dziecka.
Marek!
Co z nią? Hej, łap!
Wszystko załadowane.
Prawdę mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć.
Po prostu uważajcie na siebie.
Pa.
Do zobaczenia we wrześniu.
Cześć, cześć, cześć.
No pa. Cześć.
Cześć.
Ja!
Cześć. Pa.
Oj, dzieci, dzieci.
Cześć. Hej!
Sami? Tylko sami?
No to co?
Dziwię się, że im na to pozwalacie.
Bąsiu, oni są przecież dorośli.
Prawie.
Ha.